Cześć, witam w kolejnym dniu. Spokój na budowie. Było tylko podlewanie betonu. Tak naprawdę nie wiem, czy do końca potrzebne, bo padało. Jak widzicie, już był pierwszy gość w domu. Tutaj mamy futrzaka, który przeszedł, ale to jest tylko chudziak, więc płakać nie będę. Gorzej jak się robi wylewki finalnej, wtedy sobie przejdzie po nich jakiś tam jakieś ptaszysko. Bywa, że jakaś kaczka albo gęś od kogoś, nie mówiąc już o kurach, sobie wejdą. Także no wtedy jest to chyba troszkę mniej przyjemne. Tutaj u nas wszystko jest ok. Kotek może chodzić, zawsze mile widziany będzie. No, także tak wygląda. Właśnie skończyłem znowu nakrywać e, kanał, bo jednak się okazało, że plandeka zielona trochę puszcza wodę. No i w środku sobie stała woda w takiej ilości mniej więcej jak teraz jest tutaj obok na posadzce. Czyli generalnie nie było konieczności dolewania do środka, bo deszczyk sobie sam przeszedł. Także no nic, jutro o szóstej mają wyjechać ze składu bloczki. Przyjadą bloczki. E, w piątek bloczki zaprawa. W piątek liczę na to, że dojedzie drewno. E, drewno, które zamówiłem, to belki. E, no bo plan ambitny jest taki, że do soboty włącznie wymurujemy ściany, przygotujemy pod wieniec. E, no i wtedy będziemy lać wieniec i, i tutaj pierwsze cztery warstwy ściany oporowej. Jak widzicie, jeszcze nie powstała ta z tyłu ściana, e, także no jeszcze tutaj nie jest dokończone. Generalnie cztery warstwy stoją i będziemy sobie je zalewać. Postanowiłem to tak połączyć, gdyż ilość betonu potrzebna na zalanie jedynie wieńca do takiej chatki trzydzieści pięć metrów kwadrat no jest na tyle niewielka, żeby to logistycznie i ekonomicznie jakoś rozwiązać. Będzie zamówiony na raz beton na zalanie i wieńca, i tamtych czterech warstw bloczków szalunkowych ze ściany oporowej. Po czym jak będzie wymurowana ściana kolankowa i drugi wieniec pod murłaty pod więźbę, będą wtedy również domurowane kolejne cztery warstwy i zalane kolejne cztery warstwy, gdyż tamta ściana oporowa będzie mieć warstw osiem, czyli dokładnie do poziomu gruntu. No. Na szczęście już teraz jest troszeczkę tutaj zasypane, zarówno tutaj z tyłu, jak i połowa tego boku, tutaj gdzie było najgłębiej, gdzie się zbierało najwięcej wody. Także teraz po ostatnich deszczach tylko odrobinę wody stoi, jak widzicie, po tamtej stronie. To i tak jest pikuś w porównaniu z tym, co tutaj by się działo, gdyby tej gliny tutaj nie było. No, widać, że pół hałdy zniknęło. Także jest dobrze, będzie tylko lepiej. Więc na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.